W tym roku fotografowaliśmy, przypomnę, najpierw portrety rodzinne, gdzie tłem faktycznie tutaj było miasto. Później fotografowaliśmy wzgórza Lublina, nawiązując z kolei do legendy o założycielskich wzniesieniach, na których powstało miasto. No a ostatnie spotkanie, które spotkało się z największym zainteresowaniem, zresztą na arenie ogólnopolskiej, to była fotografia zakładów rzemieślniczych. Były potraktowane w sposób bardzo luźny, otwarty. Rozmawialiśmy zarówno o tych tradycyjnych zakładach, które konstytuowały niegdyś miasto i były takimi miejscami, gdzie przychodziło się po pomoc. My również przełożyliśmy to na współczesne zakłady usługowe, nie tylko rzemieślnicze, bo na pewno tutaj jest wiele niuansów i różnic i one zostały pokazane fantastycznie przez uczestników tej trzeciej wrześniowej edycji projektu Otwórz Lublin.
Wy potem obrabiacie te zdjęcia. Do was trafiają te pudełeczka i to wy odsłaniacie te tajemnice.
I za każdym razem jest wielkie zdziwienie, że się udało i za każdym razem nad każdym zdjęciem się zastanawiamy, gdzie to jest, bo jednak ta ułomność tego aparatu, niedoskonałość tego zdjęcia, które nie jest tak idealne jak fotografia cyfrowa, zmusza do tego, żeby zastanowić się nad tym, gdzie to jest, bo to nie są od razu natychmiast rozpoznawalne miejsca dla nas, znających Lublin jak własną kieszeń.
Trudno powiedzieć, że zazdroszczę, ale jestem pełen uznania. Przede wszystkim to dużą rolę też odgrywa przypadek. Niezależnie kto to robi, czy to będzie robił profesjonalista, czy to będzie robił amator, to narzędzie działa bardzo indywidualnie. I często fotografia jest dziełem przypadku. Ktoś miał po prostu szczęście, że światło nie zaświetliło papieru. Ktoś miał może troszkę więcej pojęcia, żeby być uważnym i wysunąć ten szyberek tak, żeby to światło nie zniszczyło papieru. Za każdym razem jest właśnie tak, jak Marcin powiedział, jest niespodzianka, jest zaskoczenie i w zasadzie trudniej nam jest te miejsca identyfikować, dlatego że my je na początku widzimy w negatywach, a świat w negatywie jest po prostu trochę na opak.
Albo tajemnica, albo jakaś mistyka, albo szczęście. To ja się w ogóle boję teraz pytać, jak wyście wybierali te 30 najlepszych.
No tak, no muszę się przyznać do preselekcji, którą później pre-pre, to tak już jak ostatnio mówi się o poczynaniach naszego rządu, że jest wszystko para, para, to u nas jest tak pre-pre. Więc najpierw ja wybrałam część fotografii, sugerując się jakością wykonania, jakością samego obrazu i także przeznaczeniem docelowym, bo spośród tych fotografii wybierzemy tych 5, które zostaną umieszczone, uwiecznione na porcelanowych płytkach. Ale później oddałam już głos ekspertom, czyli fotografom, po to, aby oni wybrali te, które uważają za najciekawsze i tym swoim bardziej wprawnym okiem artystycznym docenili i wybrali te konkretne, które już poddaliśmy pod głosowanie.
Mieliśmy bardzo podobne przemyślenia co do tych fotografii, czyli ten zestaw, który Basia na początku wybrała, nie sądzę, żeby w ogóle się coś zmieniło. Wydaje mi się, że dokładnie się powtórzyły te nasze sugestie.
A jeśli chodzi o samo głosowanie, wiem, że zdjęcia już na Facebooku, wiem, że klikanie wielkie się rozpoczęło.
Basia mi zdaje relację z tego, co tam się dzieje, dlatego może ona powie coś o tym.
Marcin w tej jest przestrzeni tajemnicy i tego, co na opak, a ja klikam przed komputerem.
Ja nie mogę, w ciemni nie mogę używać komputera.
Nie wolno sprzęgać chemii z elektroniką, ale ja śledzę codziennie, zdaję raporty, już najbliższy zdam 17 października. Wtedy powiem, jak się sprawy mają, bo wiem, że to też skutkuje i mobilizuje. Po ostatniej naszej relacji polubiliśmy wiele, wiele zdjęć i są faworyci.